Jeśli macie ponad 40 lat i pijecie kawę codziennie, ten napój może albo wydłużyć aktywne życie, albo przyspieszyć problemy z ciśnieniem, żołądkiem i układem moczowo-płciowym. Różnica zaledwie kilka filiżanek. Z wami jestem dr Maria Nikolska, lekarz internista z 10-letnim stażem i profesjonalna dietetyczka. Stawiam przed sobą filiżankę aromatycznej kawy. To nie tylko napój, lecz skomplikowany koktajl biochemiczny, który od razu zaczyna działać w organizmie. Kawa wykracza poza poranny rytuał, to potężny regulator biologiczny. Wpływ na mężczyzn i kobiety znacznie się różni z powodu tła hormonalnego i anatomii układu moczowo-płciowego. Wyjaśnim, dlaczego to samo paliwo wywołuje różne reakcje. Napiszcie w komentarzach my, jeśli mężczyzna, k, jeśli kobieta i ile filiżanek kawy pijecie dziennie. Omówmy waszą normę. Kofeina i setki związków w ziarnach wchodzą w unikalne interakcje z organizmem, zwłaszcza z uwzględnieniem płci. Dziś rozpatrzymy temat z trzech kluczowych stron, abyście zobaczyli, jak kawa działa właśnie dla Was. Po pierwsze, różnice płciowe. Kawa wzmacnia zdrowie męskiej prostaty, a dla kobiecego pęcherza moczowego staje się źródłem podrażnienia. Wpływa na delikatną równowagę hormonalną u kobiet, wzmacniając ją lub zaburzając. Po drugie, efekt neuroprotekcyjny. Kilka filiżanek dziennie tworzy tarczę dla komórek mózgu, odsuwając zagrożenie chorobami takimi jak Parkinson i Alzheimera. Dowiecie się, jak to działa w praktyce. Po trzecie, ukryte ryzyka zależą nie od płci, lecz od słabych punktów. Skoki ciśnienia, zapalona błona śluzowa żołądka, kruche kości. Pod koniec rozdziału rozważycie wszystkie za i przeciw dla organizmu i znajdziecie swoją granicę między korzyścią a szkodą. Gotowi? Zanurzmy się głębiej. Do mnie zgłosił się Aleksej, 45 lat. Jego ręka lekko drżała, gdy podawał kopertę z wynikami badań. Wypijał 5-6 mocnych espresso dziennie, nasilając nimi pracę w biegu. Ignorował lekkie przyspieszone bicie serca po trzeciej filiżance, tłumacząc to stresem. Pewnego dnia przy biurku świat zalał mu się przed oczami, a w skroniach zabił ciężki młot. To był kryzys nadciśnieniowy, finałowy akord długiej gry z ciśnieniem. Tydzień później w tym samym fotelu siedziała Maria, 38 lat. 3 latte dziennie to jej norma. Narzekała na ciągłe parcie do toalety z pieczeniem, jakby do pęcherza wsypało drobne, ostre kamyczki i na tępe bóle w nadgarstkach, które budziły ją w nocy.
Zapalenia pęcherza stały się jej wiecznymi towarzyszami, a kości zaczęły tracić gęstość, zbliżając się do granicy osteopenii. To historie o tym, jak organizm krzyczy o pomoc, a my zagłuszamy jego głos kolejną porcją stymulanta. Dlaczego tak się dzieje? Kofeina wsuwa się w określone zamki, receptory.
U 40% kobiet z rozpoznaniem nadreaktywny pęcherz moczowy ten klucz łatwo się obraca, gwałtownie nasilając skurcze ściany pęcherza. Napój z przyjaciela zamienia się w prowokatora, zaostrzając wszystkie objawy. Dla żołądka nadmiar kofeiny działa jak kwas na goły metal. Spożywanie ponad 500 mg dziennie, to około 5 filiżanek, zwiększa ryzyko rozwoju zapalenia żołądka o 60%. Błona śluzowa nie zdąża się regenerować i pozostaje bezbronna. Objawy często pozostają w cieniu, stłumionym, pobudzającym efektem. U mężczyzn na tle nadużywania gaśnie libido, pojawiają się epizody zaburzeń erekcji, ciało przekierowuje zasoby na walkę ze stresem. Kobiety zauważają częstsze nocne wizyty w toalecie, to nokturia, którą przypisują wiekowi lub zimnu. Wspólne niepokojące sygnały: drobne drżenie na końcach palców, nieuzasadniony niepokój pełzający z klatki piersiowej, zdradliwa bezsenność, nawet jeśli ostatnią filiżankę wypito rano. Ignorowanie tego cichego buntu prowadzi do poważnych konsekwencji. Jednorazowe nadciśnienie przechodzi w trwałe i wymaga codziennych tabletek. Podrażnienie żołądka przeradza się w chorobę wrzodową. U kobiet, zwłaszcza po menopauzie, przyspiesza utrata wapnia, zbliżając kruchość kości i zwiększając ryzyko osteoporozy. Gubimy czas. Profilaktyka chorób neurodegeneracyjnych działa skutecznie, a ochrona mózgu wymaga działania właśnie teraz. Ciało zawsze prowadzi szczerą rozmowę.
Naszym zadaniem jest nauczyć się je słyszeć przez szum codzienności i aromat ulubionego napoju. Kawa oddziałuje na ciało poprzez molekuły i komórki. Kofeina działa jak klucz do receptorów. U mężczyzn aktywuje ochronę, u kobiet zaburza równowagę. Różnica zależy od kontekstu w organizmie. W mózgu adenozyna gromadzi się w ciągu dnia i hamuje aktywność, powodując zmęczenie. Kofeina przypomina adenozynę, zajmuje jej miejsce w receptorze i blokuje hamulec. Układ nerwowy pobudza się, organizm uwalnia dopaminę. Myśli się klarują, siły przychodzą. W ziarnie znajduje się ponad 1000 związków, w tym polifenole. Polifenole, kafestol i kahweol są korzystne dla męskiej prostaty. Aktywują enzymy w komórkach gruczołu, unieszkodliwiają karcynogeny i niszczą uszkodzone komórki.
Kofeina poprawia przepływ krwi w miednicy małej. Harvard School of Public Health obserwowała prawie 50 tysięcy mężczyzn przez ponad 20 lat. U tych, którzy pili 6 i więcej filiżanek dziennie, ryzyko śmiertelnego raka prostaty zmniejszyło się o 60%. U kobiet kofeina wiąże się z receptorami pęcherza moczowego i pobudza mięsień wypieraczowy, detrusor. Skurcze się nasilają, pojawia się wewnętrzne napięcie. W okresie menopauzy błona śluzowa ulega przerzedzeniu z powodu spadku estrogenów. Metaanaliza w czasopiśmie Menopause z roku 2020 potwierdziła: kofeina nasila objawy układu moczowego u kobiet po 50. Kofeina słabo wiąże się z receptorami estrogenowymi i wywołuje dysbalans w układzie endokrynologicznym. U zdrowej młodej kobiety efekt jest niezauważalny. Przy zespole policystycznych jajników, endometriozie lub przedmiesiączkowym zaburzeniu dysforycznym objawy się zaostrzają. Wahania nastroju, tkliwość piersi, zatrzymanie płynów. Teraz przejdźmy do mitów. Pierwszy mit. Kawa odwadnia. Kofeina daje lekki moczowny efekt, no organizm adaptuje się przy umiarkowanym upotrzebieniu. Jedna, dwie filiżanki mieszczą się w dobowym bilansie płynów. Tylko litry kawy wywołają odwodnienie. Drugi mit. Kawa wywołuje rak. 30 lat temu kofę podejrzewali w kancerogenności, no dane oprowiergliśmy eto. Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem wyłączyła kawę z listy kancerogenów w 2016 roku. Kawa obniża ryzyko raka wątroby, endometrium i prostaty dzięki antyoksydantom i polifenolom. Trzeci mit. Wred kofy tylko od kofeiny. Kwasowość spowodowana kwasami chlorogenowymi podrażnia żołądek i pobudza wydzielanie soku żołądkowego. Przy zapaleniu żołądka wybieraj cold brew lub ciemne palenie o niższej kwasowości. Kofeina zmniejsza wchłanianie wapnia i nasila jego wypłukiwanie, ale ryzyko dla kości pojawia się przy dużych dawkach i niedoborze wapnia w diecie. Poniemanie mechanizmów pomagają obchodzić ryzyka i istotnie polzą. Znając działanie kofeiny, otwieraj właściwe drzwi. Horacie, my rozebrali, jak kofe robocie wnutrz. Teraz rozbierzemy, co z tym działać. Przekształt wiedzę w praktykę.
Nie rezygnuj ze swojego ulubionego napoju. Nie płać za niego zdrowiem. Przejdźmy krok po kroku. Zacznijmy z dobawek, które kompensują poboczne efekty kofii. Pierwsza, cytrat kalcja. Dawka 500-600 mg dziennie. Przyjmuj go oddzielnie od kawy, co najmniej na 2 godziny przed lub po.
Kawa zwiększa wydalanie wapnia z moczem. Dotyczy to kobiet w okresie perymenopauzy. Suplement zabezpiecza kości przy ponad 2 filiżankach dziennie. Wtaruga dobawka, L-teanin, aminokwasa i z zielonego czaju. Przyjmuj 100-200 mg z poranną kawą. Utrzymuje czujność, łagodzi napięcie, zmniejsza lęk i eliminuje drżenie rąk. Pozwala się skupić bez nerwowości. Teraz i zmiany w obrazie życia. Kobiety z częstym oddawaniem moczu, spróbuj ćwiczeń Kegla. Wzmacniają mięśnie dna miednicy. To zmniejsza objawy nadreaktywnego pęcherza moczowego i daje kontrolę. Wykonuj je wszędzie, siedząc przy komputerze lub stojąc w kolejce. Dla wszystkich, którzy cenią sen, zasada jest prosta. Wypij ostatnią filiżankę na 8 godzin przed snem. Kładziesz się spać o 22, limit to 14. Kofeina zaburza głęboki sen, nawet jeśli zasypiasz. Organizm się nie regeneruje i rano sięgasz po kolejną porcję. Przerwij ten cykl. Szybkie zwycięstwa dają efekt po 3 dniach. Zamień drugą i wszystkie kolejne filiżanki na kawę bezkofeinową lub cykorię. U kobiet obciążenie pęcherza zmniejszy się, parcie na mocz zmaleje. U osób z wrażliwym ciśnieniem ustąpi tachykardia po obiedzie. To zastępstwo, nie rezygnacja. Zostaw pierwszą poranną filiżankę. Długostroczna strategia – kontrol. Raz w roku wykonuj badania kontrolne. Mężczyźni badanie PSA i USG prostaty, aby sprawdzić ochronę zapewnianą przez polifenole. Kobiety ogólne badanie moczu w celu wykluczenia stanu zapalnego oraz densytometrię w celu oceny gęstości kości. Wszystkim po 40 pijącym regularnie kawę dobowy monitoring ciśnienia. Wyniki w gabinecie mogą zmylić, a urządzenie na nadgarstku pokaże prawdę w ciągu dnia. Teraz częste pytania. Pierwsze. Czy można pić kawę przy zapaleniu żołądka? Tak, z zastrzeżeniami. Tylko słabej mocy, koniecznie z mlekiem, ono wiąże kwasy i zmniejsza ich agresywność. Tylko na pełny żołądek, po jedzeniu nie więcej niż jedna filiżanka dziennie. To minimalizuje szkody. Drugie pytanie. Kawa poprawia potencję? Prawda, pośrednio. Poprawia przepływ krwi, daje lekki efekt antydepresyjny i usuwa bariery psychologiczne. Ale nie jest bezpośrednim afrodyzjakiem jak zioła czy leki. Nie oczekujcie cudów przy problemach organicznych. Jeśli kawa nie pasuje, wybierzcie alternatywy. Herbata zielona. Zawiera mniej kofeiny, jest w niej L-teanina, daje spokojne pobudzenie. Działanie moczopędne mniej podrażnia błonę śluzową pęcherza moczowego.
Inna opcja – napój z korzenia mniszka lekarskiego. Brak kofeiny ma łagodne działanie żółciopędne dla detoksu. Trochę gorzkawy, ale gorycz tonizuje trawienie bez pobudzania nerwów. Teraz to, co nie działa.
Mit. Unieszkodliwić kawę szklanką wody. To nie zmniejsza podrażnienia pęcherza, a zwiększa objętość moczu i częstotliwość oddawania. Kofeina działa na receptory, jak wcześniej. Drugie, tabletka wapnia z kawą. Kofeina zmniejsza wchłanianie o 20-30%, suplement pójdzie na marne. Przyjmujcie z odstępem, jak powiedziano wcześniej. Na koniec czerwone flagi. Dzwońcie po pogotowie przy tych sygnałach. Nagły, przeszywający ból w nadbrzuszu, połyku, w okolicy żołądka to perforacja wrzodu, niebezpieczna dla życia. Dla kobiet krew w moczu, gwałtowne, częstsze oddawanie z bólem i pieczeniem to ostre zapalenie pęcherza, wymaga antybiotyków, a nie odpoczynku i ziół. Ta wiedza pomaga działać świadomie. Bierzecie narzędzie w ręce i decydujecie, jak dostroić dialog z filiżanką kawy. Omówiliśmy działanie kawy w organizmie. Zastosujmy wiedzę w praktyce. Wkomponujmy napój w codzienne życie, by czerpać korzyści bez szkody. Skorzystajcie z prostego planu działania. Ustalcie rozkład dnia. Rano od 7 do 9 pijcie pierwszą filiżankę świeżo zaparzonej kawy po śniadaniu. Jedzenie ochroni błonę śluzową przed kwasami. Najpierw wypijcie szklankę ciepłej wody, zjedzcie, potem rozkoszujcie się espresso lub americano. W ciągu dnia od 12 do 14 na drugą porcję wybierzcie jedną filiżankę kawy bezkofeinowej lub herbaty zielonej.
Wieczorem po 6 pijcie herbaty ziołowe, rumianek, miętę lub melisę. Uspokoją nerwy, przygotują do snu i utrzymają równowagę elektrolitów. Sporządźcie tygodniowy plan. Od poniedziałku do piątku przestrzegajcie dziennego limitu. Mężczyźni 3-4 filiżanki, kobiety 2-3. W sobotę zróbcie odciążenie, tylko jedna poranna filiżanka, dalej woda, napary ziołowe lub kompot bez cukru. To da odpoczynek pęcherzowi moczowemu i układowi nerwowemu. W niedzielę przetestujcie alternatywę. Cykoria o lekko gorzkawym smaku i delikatnym tonizującym działaniem bez kofeiny lub napój jęczmienny z łagodnym aromatem pieczywa, który nie podrażnia żołądka. Sprawdź reakcję ciała prostymi testami. Pierwszy na wrażliwość pęcherza moczowego.
Odstaw kawę na 2 dni i policz wizyty w toalecie. Jeśli trzeciego dnia częstotliwość spadła o 30%, pęcherz reaguje na kofeinę. Drugi, na tolerancję serca i naczyń. Zmierz puls w spoczynku na siedząco, wypij zwykłą filiżankę, po 15 minutach sprawdź ponownie. Wzrost o 15-20 uderzeń na minutę lub więcej wskazuje na wysoką wrażliwość. Ogranicz się do jednej porcji rano. Unikaj powszechnych błędów. Pierwszy, kawa zaraz po przebudzeniu, gdy kortyzol jest na szczycie przez pierwsze 1,5 godziny. To dokłada obciążenia. Poczekaj 1-1,5 godziny, żeby ciało się obudziło. Drugi, popijać kawę lodowatą wodą, co powoduje stres termiczny i spowalnia wchłanianie. Wybieraj ciepłą wodę, przygotuje błonę śluzową.
Wdróż listy kontrolne do monitorowania. Pierwsza, bezpieczna filiżanka. Przed łykiem sprawdź, czy posiłek został zjedzony, czy wypito wodę, minimalna ilość cukru w filiżance i czy nie przekroczono normy. Druga, sygnały ostrzegawcze. Po kawie obserwuj przyspieszone bicie serca, niepokój, zgagę lub częste parcia. Przy dwóch i więcej objawach zmniejsz dawkę o jedną filiżankę dziennie, aż wszystko się unormuje. Praktyka: świadomy dialog z ciałem, dobór kluczy do jego komfortu bez surowych zakazów. Kawa narzędzie, jak młotek. Zbudować dom, uderzyć się w palec, używaj właściwie, będzie sprzymierzeńcem zdrowia, a nie wrogiem. Mężczyznom kawa pomaga, zmniejsza ryzyko raka prostaty, podtrzymuje tonus, niekontrolowana dawka czyni ją wrogiem. Kobietom kawa szkodzi, pogarsza problemy z pęcherzem moczowym, przyspiesza utratę wapnia, szczególnie po 40 roku życia. Personalizacja, główna zasada. Bezpieczna dawka zależy od płci, wieku, genetyki, chorób. Kawa odzwierciedla nasze relacje z nią. Kofeina jest neutralna, to my określamy jej rolę. W dłoni z ciepłą filiżanką umysł, życie, aktywność, pobudzenie. Kawa jest jedna, kontekst w organizmie zmienia wszystko. Omówimy to w następnym filmie Genetyka i kawa. Gen CYP1A2 i mutacja MTHFR wpływają na wrażliwość na kofeinę. Dlaczego jedni tolerują 10 filiżanek, inni żadnej? Subskrybuj kanał, aby nie przegapić.